Opowiem Wam o pewnym rozszerzeniu do przeglądarki Chrome. Mówiłam wielokrotnie, że jeżeli macie ochotę coś sobie przetłumaczyć i zastosować tłumacza internetowego, to nie polecam Google'a, chociaż on się rozwija i coraz lepiej, ale on kwiatki nam sadzi piękne, więc lepiej by było stosować deepl, prawda? DEEPL i to stosujecie w oparciu o jako stronę internetową i tak dalej, ale jest rozszerzenie do przeglądarki Chrome. Ale uwaga, właśnie trzeba przez Chroma to zrobić. Wygląda to mniej więcej w taki sposób, jak piszecie sobie deepl, D-E-E-P-L i wpiszecie sobie obok w przeglądarce Chrome, tak? Będziecie, albo rozszerzenie Chrome, będziecie mogli zobaczyć coś takiego. Przeniesie Was do takiej, to jest screen, zanim kliknęłam sobie dodaj do Chrome. Wystarczy, że klikacie sobie dodaj do Chrome i otwiera Wam się od razu, jak będziecie otwierali przeglądarkę Chrome, to będzie Wam ten tłumacz bardzo, bardzo pomagał. Powiedzcie mi, czy ktoś z Was stosuje rozszerzenie Chrome właśnie deepl? Czy jeszcze nie? Bo ja zaraz Wam pokażę, jak to zastosować, jak to wykorzystać. W jednym z setek pewnie pomysłów, jakie mam, ale czy ktoś z Was już w ten sposób stosuje to? Bo jeżeli nie, no to żałujcie, żałujcie, albo nie żałujcie, tylko zaraz od razu zastosujcie. Zaraz Wam pokażę, jak to zrobić. Otworzyłam sobie przypadkową stronę, przykład, no pierwszą lepszą, żeby była po angielsku. Akurat to jest BBC, więc to pierwsza lepsza, żeby było po angielsku. I teraz, moi drodzy, weźmy sobie jakikolwiek tekst. Załóżmy, że no nie wiem, bierzecie sobie jakiś tekst do czytania, czy jakieś macie polecenia, cokolwiek po angielsku. No i cóż mamy tutaj, moi drodzy? Weźmy sobie na przykład, że załóżmy nie rozumiemy, załóżmy, o tutaj były takie różne. No dobra, weźmy sobie pojedyncze słowo, którego nie rozumiemy. Teraz zaznaczyłam sobie słowo freedom i tutaj pojawiło mi się coś takiego, taka ikonka. I teraz kliknę sobie w nią i moi drodzy, będziecie mieli od razu Wam wyskakuje tłumaczenie pojedynczych słów, ale żeby nie było, możecie sobie też tłumaczyć całe zdania i całe akapity. I znowu, zobaczcie, macie tłumaczenie. I możecie sobie też to przenieść później tam do strony internetowej deepl, tak? Ale to nie ma potrzeby, dlatego że zobaczcie, załóżmy, że macie taki nagłówek, no i niekoniecznie go rozumiecie, albo pojedyncze słowo, albo zdanie. I zobaczcie, uwolnienie obywateli USA jest najwyższym priorytetem, mówi Blinken. Fajne? Fajne, nie? Mi się też bardzo podoba. Jest to naprawdę bardzo dobre ułatwienie i to będzie funkcjonowało na każdej stronie internetowej, która, moi drodzy, jest napisana po angielsku. Jakikolwiek tekst, jakikolwiek artykuł, który chcecie sobie przeczytać, naprawdę to jest wielkie udogodnienie, dlatego że możecie to robić równolegle, czytać i od razu sobie tłumaczyć, bez przenoszenia się na inną stronę, czy poprzez telefon, czy coś takiego. Od razu macie, moi drodzy, tłumaczenie.
Obiecajcie, że z tego skorzystacie, dlatego że jeżeli zależy Wam na tym, żeby uczyć się szybko, skutecznie i z dobrego źródła, to właśnie to rozszerzenie jest bardzo, bardzo fajne.